Mamy tu taki eksperyment z magiczną tubą. Konkretne hasło: rzuć okiem na błysk, który przynosi w życiu zysk. Chodzi o zysk widoczności na drodze, tak? Te pierwsze reakcje kierowców, kiedy widzą na przykład osobę, która jest z odblaskiem, więc jest to szybka reakcja. Natomiast jeżeli jest ktoś ubrany na ciemno, no to może to spowodować wypadek.
Obecna pora roku, szybciej zapadający zmrok, opady deszczu, mgła czy ciemny ubiór powoduje to, że pieszy jest niewidoczny dla kierowcy samochodu. W tej dzisiejszej akcji również wykorzystujemy naszą magiczną tubę, która, w której są dwie postacie, jedna, która ma odblask, druga nie. I tutaj osoby, które są zainteresowane, mogą to zobaczyć. Tuba też imituje światło kierowcy i ważne jest to, że pokazuje faktyczne potrzebę noszenia odblasków.
Widać coś?
No to akurat.
Chłopka zielonego, tak? Tak. Jednego? Tak. Jednego. Więc tak to wygląda z perspektywy kierowcy. Jak nie macie ubranych odblasków, to jesteście w ogóle niewidoczni.
Słuchajcie, widzicie.
A jak macie założone takie fajne odblaski, które zaraz kolega wam przekaże, to będziecie widoczni, a tym samym co będziecie bezpieczni, tak? Zgadza się?
Mówi się, że osoba, która nosi odblaski, jest widoczna co najmniej ze stu metrów, a nawet sto pięćdziesiąt metrów jest widoczna. Natomiast osoba bez, mówimy tutaj, widoczna dla kierowcy samochodu. Natomiast osoba, która nie nosi odblasków, mówi się, że nawet trzydzieści metrów. Jest to zbyt krótka odległość dla reakcji kierowcy i zdarzenie, no może dojść do jakiegoś zdarzenia drogowego.
Czasami na pasach po prostu mam wrażenie, że nie wiadomo, skąd oni się wzięli. Także ja uważam, że naprawdę te oznakowania są bardzo ważne. Panie na torebkach, na kurteczkach, na apaszkach, wszędzie powinny być, tak samo panowie, nie?
Dzisiejsza akcja to jest tylko początek. W kolejnych dniach, tygodniach, miesiącach będziemy to realizowali zarówno w szkołach, jak i w przedszkolach w ramach prowadzonych zajęć z dziećmi i z młodzieżą. Wskazujemy, jak należy bezpiecznie zachować się zarówno w drodze do szkoły, jak i ze szkoły, jak również właśnie będziemy rozdawali odblaski.